Witam się z Wami w niedzielę. Czas na takie, powiedzmy, może nie drugie śniadanko, ale takie, no wpada kawka, no to coś słodkiego wpadnie i mini kiwi. Tak, tutaj mamy te mini kiwi, które pokazywałam Wam w holu. Oczywiście kawka i po jednym ciasteczku z Allnutrition oczywiście. I mamy tutaj kokosowe, tutaj mamy brownie, a tutaj mamy mm, takie z kremem w środku. I tak jak widać, w takiej kolejności najbardziej je lubię, czyli najpierw to mm, ono ma kokos i, i karmel, po prostu bajka. Te ciasteczko również jest rewelacyjne. To też jest pyszne, ale najmniej mi z nich wszystkich smakuje, no i ono też ma najwięcej kalorii. No, nie dziwmy się, jaka jest różnica w wielkości tych ciasteczek, prawda? Także e, niemniej jednak wszystkie są rewelacyjne. No, tak jak mówię, to troszeczkę mniej mi smakuje ogólnie, e, ale, ale do kawki. Także e, się śmiałam dzisiaj nawet do dziewczyn, <laughs> ponieważ tutaj, jak widzicie, ma, jest osiem sztuk, tutaj było sześć sztuk i tutaj też jest osiem sztuk chyba, jeżeli dobrze liczę. Nie wiem, czy tutaj gdzieś było. E, tak, tutaj, tu i tu jest po osiem sztuk, bo są malutkie. Tutaj z racji tego, że są większe, to jest sześć sztuk. I ja naprawdę, słuchajcie, mam ich jeszcze sporo, więc jak widać, e, nie rzucam się, chociaż mogłabym, bo tak jak mówię, te dwa po prostu są jak dla mnie sztosem numer jeden. To my na grzybkach i tak, jeden grzybek, drugi grzybek, trzeci grzybek. Gdzieś tam widziałam jeszcze czwartego i zgubiłam. Poczekaj, tam jeszcze jest grzybek i tam jeszcze jest grzybek. Także, a tutaj, o, i tu jest grzybek przecież, i tu są grzybki. Grzybobranie można uznać za udane. Tutaj mam zbiory Natalii, także w miarę nawet czyste bym powiedziała. Tutaj są moje, jeszcze nie zdążyłam przełożyć. Ja wiem, że folii nie bardzo, ale to tak był spontaniczny wypad i nie mieliśmy za bardzo w co złapać. Także tutaj są moje zbiory. Widać, że to jest męska część <laughs> po tym, jak zbiera. Tu jeszcze wyjęłam pierogi, mam nadzieję, że będą dobre. Tu mamy też jeszcze grzybki i tutaj mamy sowy. Także poczekamy, aż się rozwiną i wtedy bułeczka, jajko, cud miód.
I z tego naszego grzybobrania takie cztery oto sznureczki. Proszę nie patrzeć na sufit, bo jeszcze niedokończony. A tutaj będę sobie obgotowywała grzybki i wtedy do zamrożenia, chociaż nie wiem, czy czasem z tego jak obgotuję, nie będę robiła zupy grzybowej. Zobaczymy jeszcze, bo taka opcja też jest, także taki duży gar. Co prawda one, wiecie, do góry poszły te grzyby, ale sporo ich było. Także będzie na zimę co jeść. To ja się z Wami witam po tej stronie, słuchajcie, i tak. Wczorajsze grzybobranie jak najbardziej udane, ale niestety wieczór i właściwie popołudnie, jak wróciliśmy z grzybów, coś mnie totalnie ścięło, nie wiem co się stało i dzisiaj od rana również nie czułam się najlepiej, dlatego też moje na przykład dzisiejsze posiłki to jest jedno wielkie nieporozumienie, gdzieś tam jakaś taka bułka e, maślana, jedna czwarta została. E, jedynie co zjadłam na obiad, makaron taki podsmażany z takim, z taką kiełbaską, z serem, miał być jajko, ale już nie dodawałam. Także to, oczywiście woda dzisiaj pita cały czas. Nie brałam żadnych witamin, żadnych suplementów, ponieważ, tak jak mówię, rano czułam się też kiepsko i nie chciałam, wiecie, jeszcze obciążyć dodatkowo pustego żołądka jakimiś lekami, czymś po prostu, no niestety dzisiaj taki dzień e, chyba będzie bez tych e, z wszystkich suplementów, które mam. E, ale chciałabym przy okazji Wam coś e, polecić. Mm, dwie rzeczy, które smakowałam i które Wam gorąco polecę, a dwie, które dzisiaj kupiłam i będą dopiero testowane. Pierwsza rzecz jest to musli crunchy prażone musli z dodatkiem suszonej morwy białej, kawałków białej czekolady z zieloną herbatą matcha oraz siemienia lnianego. Słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, ja jakiś czas temu dostałam mm, to cudo, nie wiem, czy to było, no w każdym bądź razie dostałam od, nie wiem, czy to dziewczyny mi kupiły, czy to Natalia mi kupiła, nie wiem, w każdym bądź razie, słuchajcie, to jest rewelacyjne. Dopiero teraz to otworzyłam, a ja to już jakiś czas temu dostałam i jakiś czas temu Wam mm, bodajże nawet pokazywałam. Także słuchajcie, to po prostu jest rewelacyjne. Tutaj ma takie dosyć spore mm, kawałki tej czekolady. Ogólnie wszystko jest pyszne i tutaj jest napisane, że mm, pro, proporcję produktu zalać mlekiem, jogurtem lub kefirem. siedem sugerowanych porcji po trzy, mm, siedem sugerowanych porcji. Muszę Wam powiedzieć, że ja to po prostu chrupałam w, przedwczoraj do filmu po prostu. Tak sobie wsypałam i, i, i chrupałam zamiast chipsów. Także bardzo dobre, polecam. Fajna sprawa, morwa biała, słuchajcie. Też już jakiś czas leżała. Nie wiem, czy tutaj też była morwa.
Muszę zobaczyć, czy tutaj... Aha, to tak, byłam. Przecież na początku samym jest biała morwa. I tutaj mam właśnie zwykłą taką suszoną białą morwę bio. Mamy tutaj regenerację plus wapń, witamina B dwa. I powiem Wam, że fajna sprawa, nawet sobie tak pochrupać albo właśnie dodać do jakiegoś jogurtu, do czegokolwiek, czy do owsianki, no do czegokolwiek dodamy, naprawdę będzie super sprawa. W stu gramach mamy trzysta czterdzieści osiem kalorii, wiadomo, całego nie zjemy. Produkt, aha, Purella Superfoods to produkty pełne cennych składników wspierających Twoje zdrowie. Już jedna łyżeczka dziennie wystarczy, żeby wzbogacić Twoją dietę o wyjątkowe wartości odżywcze, minerały i witaminy. I cóż tutaj mamy? Słuchajcie, morwa biała zawiera wapń, który pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu mięśni. Zawarte w niej żelazo przyczynia się do zmniejszenia uczucia zmęczenia i znużenia, dlatego ten pyszny owoc zaleca się jako przekąskę osobom aktywnie ćwiczącym, chcącym się zregenerować po treningu. Bardzo fajna sprawa, naprawdę bardzo Wam gorąco polecam. I jeszcze jedna sprawa, a o której nie polecam, słuchajcie, to tylko sobie zerknę. Słuchajcie, pamiętacie pewnie te suplementy od Dominika Rupińskiego, które Wam pokazywałam i niestety mm, ta regeneracja, która mówiłam, że jest od osiemnastego roku życia, nie. Yy, które to było? Aha, dobra, słuchajcie. Yy, energia wital, energia, aktywność o smaku gumy balonowej to było od osiemnastego roku, tak, powyżej osiemnastego roku życia. To jest tragedia i to chyba Wam mówiłam o tym, że to się dziwnie jakoś pieniło i w ogóle wylatywało z tej szklanki. Nie, niedobre, nawet smak, no troszeczkę czuć tej gumy balonowej, ale ogólnie słuchajcie, w smaku to jest tragiczne. Jeżeli chodzi o koncentrację i smak jagodowy, tu już jest lepsze. I tutaj było powyżej czternastego roku życia, dla osób powyżej czternastego roku życia. Smak jagodowy czuć, faktycznie nie pieniło się tak jak w tej pierwszej wersji, słuchajcie, bo tutaj to po prostu tragedia. Tutaj było w miarę ok, także ten powiedzmy tak pół na pół produkt. I tutaj mamy wsparcie, odporność, smak truskawkowy, też delikatnie, jak dla mnie wyczuwalny ten smak. I tutaj już mamy mm, powyżej y, trzeciego roku życia dla dzieci. Nie najgorszy, a chociaż powiem może, że i nawet najlepszy, jeżeli chodzi o te wszystkie trzy, ale szczerze powiedziawszy dla mnie było to troszeczkę strata kasy.
Wolałabym kupić, tak jak tutaj mam na przykład magnez i wiem, że to wypiję, wiem, że to e, faktycznie mi pomoże, mm, jeżeli tamto i nawet smakowo, ja mam tutaj o smaku grejpfrutowym i po, po prostu powiem Wam, że to jest rewelacja i to jak najbardziej Wam polecam. E, wiem, że kupowałam, jeżeli dobrze pamiętam, tak mi się wydaje, że kupowałam w sklepie Auchan. Nigdzie nie było indziej. Grejpfrutowe, nawet jeżeli gdzieś kupowałam, to one zupełnie miały inny posmak, a te są delikatne, przyjemne, także magnez jak najbardziej Wam polecam i muszę sobie właśnie chyba dzisiaj nawet zażyć. I jeszcze dwie, dwa produkty, które dzisiaj kupiłam, będąc w Lidlu. Jak wiecie, z tą marką już się troszeczkę zaznajomiłam i coraz więcej mam produktów, jeżeli chodzi o Allnutrition. I tutaj mamy ciasteczka. Tak, mamy jedne ciasteczka, słuchajcie. Takie ciasteczka. Ja tylko sobie przeczytam. Ciasteczka kakaowe z kremem kokosowym w białej polewie, bez dodatku cukru. Coś takiego. I mamy tutaj drugie ciasteczka. I tutaj mamy, słuchajcie, ciasteczka kakaowe z kremem o smaku pomarańczowym w czekoladzie mlecznej bez dodatku cukru. Jedno i drugie opakowanie zawiera osiem takich ciasteczek. One były właśnie w Lidlu po chyba sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli dobrze pamiętam. I całkiem możliwe, że to moje wczorajsze mm, gorsze samopoczucie wynikło poniekąd z, z tego produktu, ponieważ ja sobie robiłam na kolację, jak przyjechaliśmy z tych grzybów, domownicy dostali normalny obiad, a ja, wiecie, zanim to wszystko ogarnęłam i tak dalej, zrobiłam sobie naleśniki i naleśniki jadłam z kremem mm, kawowym, jeżeli kojarzycie, bo tego kremu już nie ma w ofercie. I właśnie pamiętam, bo tutaj też jest napisane, że spożycie w nadmiernych ilościach może mieć efekt przeczyszczający i na te ciastka wcześniejsze, które patrzyłam, również miało taką samą informację. Podejrzewam, że ten krem również miał i może po prostu dałam za dużo tego kremu, chociaż dla mnie to jest dziwne, ponieważ powiem Wam, że ja wcześniej za, zawsze dawałam dwie takie płaskie łyżeczki tego. Jak był ciepły naleśnik, on się fajnie, wiecie, to się wszystko rozsmarowywało, więc naprawdę nie trzeba było dużo tego kremu. Mm, ale wydaje mi się, że po prostu może to plus te ciasteczka były jeszcze trzy, więc coś tam może się zadziało. No i był efekt, jaki był. W każdym bądź razie będę testowała te ciasteczka. Jeżeli ktoś testował, dajcie znać w ogóle, czy lubicie, em, czy lubicie właśnie z Allnutrition jakieś produkty, czy polecacie jakieś produkty. Były też dzisiaj w Lidlu, ale to już gdzieś ze starych zapasów odżywki białkowe. Ja średnio mogę odżywki białkowe, więc dlatego no nie brałam. Żeby była mniejsze opakowanie było, to może bym wzięła, a to było w takich dużych puszkach po czterdzieści złotych, więc stwierdziłam, że szkoda po prostu na to wydawać. A te ciastka i tak miałam zamówić i fajnie, że się pokazało w Lidlu. Muszę Wam powiedzieć, że jeszcze mam te czekolady, które kupowałam też w Lidlu i one cały czas, słuchajcie, leżą.
Cały czas leżą, jakby ktoś nie wierzył, także jedna i druga leży, słuchajcie, i czekają na taki lepszy czas, żebym mogła sobie po prostu skosztować póki co. Nie mam jakichś, nie ciągnie mnie do słodyczy. Tak jak widzieliście, były tylko trzy ciasteczka i to wszystko, więc jakoś sobie trzeba, słuchajcie, radzić. Także ja już nie przedłużam. Życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego w nowym tygodniu. Przede wszystkim dużo słońca, uśmiechu, no i zdrowia. I cóż, ja gorąco Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, będzie mi bardzo miło. Da mi to też takiego kopa do dalszego działania i nagrywania. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.